Jawie, ten sen na jawie, na jawie. Stworzę własny świat i nad życiem przejmę wreszcie władzę.
Witam wszystkie wagi i zapraszam na prognozę miesiąca grudnia dwa tysiące dwudziestego. W tym miesiącu dochodzi do historycznej koniunkcji Saturna z Jowiszem w znaku powietrza w Wodniku. To zdarza się raz na dwieście lat i y, trzeba się przygotować tylko nie tylko na wymianę energii Ziemi z materii, z tego ciężkiego, to wszystko co było, do przejścia w energię powietrza. Energia powietrza jest Twoją energią, Ty jesteś także y, tym znakiem i obie planety będą ustawiać się w trygonie. Saturn jest tutaj raz na trzydzieści lat, Jowisz raz na trzynaście. Ta koniunkcja sama zdarza się raz na dwieście lat, czyli wszystkie decyzje, wszystkie inicjatywy, które podejmiesz dookoła daty dwadzieścia jeden, przenosisz nie tylko z myślą, zabezpieczasz następne trzydzieści lat, ale także można powiedzieć, przenosisz do następnego wcielenia, do na, następnego istnienia z punktu widzenia dalszego. Miesiąc grudzień jest bardzo y, intensywny. To odejście od tego starego, od tej energii materii, y, oderwanie się w powietrze, gdzie y, przede wszystkim najważniejsze będzie komunikacja, przekaz wiadomości, przekaz informacji, rozwój umysłowy, kierowanie się y, intuicją, empatią, telepatia w przyszłości będzie coś y, normalnego. Wymaga od nas przede wszystkim odwagi, odwagi do tego, aby być prawdziwym, aby być autentycznym i bronić swoich praw i zrozumieć, że każdy z Was ma w sobie sam tą siłę do y, zmian. Ja dzisiaj będę opowiadać o to, co oczekują wagi. To połączenie tego Saturna i Jowisza z Wodnika dla wag oznacza, że otwiera się przed Wami bardzo dobry etap, nowy etap życia, etap odrodzenia, że wielu z Was będzie w pozytywnym sensie. Należysz do znaków, które są protegowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Bliźniaki i wagi mają najlepsze konstelacje, tak to można określić na następne dwa i pół roku. Pluton pozostaje w kwadracie dla dat urodzonych czternasty, piętnasty i szesnasty ze znaku Koziorożca. Te planety, które znajdowały się, czyli Saturn i Jowisz, Saturn przez ostatnie dwa i pół roku i Jowisz przez ostatni rok stały w kwadracie. To sprawiało Wam może wiele ograniczeń, wiele trudności, czy też było wielkim wyzwaniem. Teraz to się kończy, rozpoczyna się zupełnie, zupełnie nowy etap, tak jak gdybyś odbudowywał, odbudowywała się od początku. Pluton pozostający w kwadracie dla dat urodzonych czternasty, piętnasty szesnaście mówi o byciu sobą, o byciu autentycznym i wchodzeniu w to nowe, pozwoleniu sobie na, na to, aby rozpocząć nowe życie. I waszym zadaniem będzie wskoczenie na, na falę, po, ponieważ sytuacje w świecie będą bardzo intensywne i to, co będzie nadchodziło z zewnątrz, ma ogromną energię ognia, ogromną energię także agresji, jeżeli chodzi o miesiąc, szczególnie te ostatnie dwa tygodnie, czyli koniec roku dwa tysiące dwudziestego. Pozostanie przy sobie, zajęcie się sobą, pozwolenie sobie na wejście w miejsce, <clears throat> w miejsca komfortu, ale zaakceptowanie tego, że świat się zmienia, idzie w tym lepszym kierunku, gdzie ma być równo, gdzie mamy być sprawiedliwie, gdzie ma być tak samo dla każdego, a ty jesteś znakiem kardynalnym. Waga, jak widzieliście, często jest właśnie pokazana sprawiedliwość, to jest równość, to jest sprawiedliwość, ale także dla samej, dla samej ciebie, ponieważ tutaj jest tendencja do tego, że opieram się na tym, co powiedzą inni, co zrobią inni, lub też robię to, co inni ode mnie oczekują, ale wejście w relację z samym sobą, zaakceptowanie siebie takim, jakim jestem, pokochanie siebie i jako znak kardynalny masz odpowiedzialność pokazania innym tych kierunków sprawiedliwych w życiu, poprowadzenie innych do, do przodu. Zaczynamy od początku. To tak ogólnie chciałam tylko opowiedzieć o tym roku dwa tysiące, nie o roku, ale o miesiącu dwa tysiące dwudziestym. Horoskopy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy już zrobione. U góry umieszczę link. Zapraszam serdecznie do obejrzenia i wysłuchania nagrania. Pierwszego Merkury, planeta komunikacji, planeta interesu i biznesu, przechodzi do znaku Strzelca i tutaj zostanie aż do końca miesiąca w pozytywnym aspekcie, dokładnie do dwudziestego pierwszego <clears throat> w sekstylu. W znaku Strzelca znajduje się także Słońce, które będzie Ci przyświecać do dwudziestego pierwszego grudnia, ten Merkury do dwudziestego pierwszego grudnia, ale także tutaj odbywa się bardzo intensywne zaćmienie Słońca, całkowite zaćmienie Słońca na Nowiu, czyli temat Strzelca będzie ważny aż do dwudziestego pierwszego grudnia. I tutaj nadchodzi wiele szans i wiele możliwości, ponieważ zaćmienia na osi Strzelec-Bliźniak do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego <clears throat> odbywają się w pozytywnych aspektach, czyli oczekujesz nowych szans, nowych możliwości, nowych znajomości. Wykorzystałabym tego Merkurego, jeżeli chodzi o naukę, o kursy, pisanie, przekaz wiedzy, przekaz wiadomości. Może wielu z Was pomyśli o zapisaniu się na jakiś kurs, o pisaniu książek, o tworzeniu stron internetowych, o publikowanie, ale jest temat kształcenia, nauki, przekazu wiedzy. Jednocześnie razem z Merkurem w znaku Strzelca pojawiają się nowe idee, nowe optymistyczne wizje i plany na przyszłość, nie tylko związane z ekspansją, z radością, z nauką poszerzania swoich horyzontów, ale także możliwe, że z wielu z Was pomyśli o jakichś wyjazdach na bliską odległość w tym, w tym miesiącu. Bardzo dobry czas na zakładanie stron internetowych, na handel, na pracę z internetem, na pracę w nowoczesny sposób i wszelką pracę związaną z, z internetem. Dziewiąty i jedenasty są trudnym dniem. Tutaj uwaga, Słońce stoi w kwadracie do Neptuna i wszelkie informacje, które otrzymujecie w tym czasie, bym sprawdzała. Tutaj dużo jest albo zakłamanie, albo jakieś oszustwa, albo też będą podawane nieprawdziwe wiadomości. Nie przekazywałabym zaraz od razu czegoś dalej, jeżeli tego nie, nie sprawdziłam, ale też jeżeli tego nie sprawdzicie, ale też jeżeli dotyczy to Ciebie i jest związane przede wszystkim z pracą, czyli sprawdzaj na spokojnie, pozostań taka, jaka jesteś, czy rzeczywiście to, co tutaj jest przekazane, a mówione, nie wiem, o danych sytuacjach, o kolegach, o znajomych, czy to jest prawdą, tak? Czyli patrzeć, myśleć, patrzeć, przede wszystkim w tym miesiącu patrzyłabym z takiej dużej perspektywy na wszelkie informacje, które dochodzą albo, albo z internetu, albo z mediów, albo z Twojego najbliższego e, otoczenia. jedenastego jest bardzo dobry dzień. Słońce w Strzelcu ustawi się w trygonie do Marsa. Ten Mars stoi dla Ciebie jeszcze w opozycji przez cały grudzień, dokładnie do szóstego, do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dla ostatnich już dekad trzecich, tak? Czyli pierwszej i drugiej dekady to nie dochodzi. Tu może być jakiś konflikt, może być jakaś prowokacja, może być jakiś, jakaś sytuacja z zewnątrz, jakiś konflikt zewnętrzny, czy to w pracy, czy z partnerem, czy pojawia się jakaś osoba, która prowokuje. Nie wchodziłabym także w to. Mars ma tutaj bardzo dużą siłę. To, to jest pierwsze, ale starałabym się w dyplomatyczny, prawdziwy, autentyczny sposób też nie uciekać, nie bać się, nie przerażać. To jest ten kwadrat, kwadrat Plutona, że w trudne tematy należy wchodzić, ale na pewno wycofać się z, z jakiejś prowokacji, tak? Czyli na to bym nie pozwalała i pozostałabym przy swojej dyplomacji w tym, w tym kierunku.
piętnastego, do piętnastego, pardon, Wenus pozostaje w znaku Skorpiona przed Tobą. Jest to świetny czas, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. Widzę, że Ty do piętnastego grudnia zarabiasz więcej pieniędzy sam, sama, swoimi talentami, tym co lubisz, hobby, tworzenie zabezpieczeń. Tworzenie zabezpieczeń w znaku Skorpiona jest tu nawet jakaś tutaj spora sumka, ale że swoimi talentami i swoimi zabezpieczeniami, tym co lubisz, możesz tutaj zarobić dużo pieniędzy. Wykorzystaj ten czas. Następnie ta Wenus przechodzi i pozostanie do końca miesiąca znowu w znaku Strzelca, tak? Czyli aż trzy planety do dwudziestego pierwszego pozostają y, korzystne dla Ciebie, czy też przynoszą korzyści właśnie jeżeli chodzi o naukę, o przekaz wiedzy, o pracę, o współpracę, współpracę z grupami. Tutaj widzę, że mogą się pojawić nowi znajomi, nowe grupy, ludzie, z którymi można dalej współpracować, kooperować, czy też tworzyć jakieś kreatywne projekty. Jednocześnie wszystko, co jest z internetem, to powtarzam, wiem do, do znudzenia, ale niestety musimy iść w tym kierunku nowoczesności, nie możemy się za-, zatrzymywać, stać w miejscu, czy też myśleć em, na podstawie przeszłych doświadczeń. Musimy się otworzyć na to nowe, e, myślenie, e, patrzeć, co jest zagrożeniem, co nie, ale widzę, że Ty masz tylko korzyści, e, z tego wszystko, czyli pisanie, mówienie, przekaz wiadomości, przekaz, e, informacji, coś zupełnie nowego, nowe pomysły, nowe, nowe idee. E, czternastego dochodzi do nowiu z totalnym zaćmieniem Słońca, bardzo intensywnego nowiu i u Ciebie y, także w tym domu trzecim, tutaj gdzie te trzy planety stoją w korzystnym aspekcie. To może być zakończenie jakiegoś wielkiego projektu. To może być zapisanie się do jakiejś szkoły, jakieś bardzo ważne y, postanowienie, sfin-, finalizacja czegoś, co było może na, nad czymś y, dłużej pracowałeś. Może zmiana szkoły, zmiana kursu, zmiana kierunku w pozytywnym sensie, że wchodzisz w coś, co lubisz i co pozwala ci się rozwijać. siedemnastego Saturn kończy z ograniczeniami, które trwały dla ciebie ostatnie dwa lata i także Jowisz dziewiętnastego grudnia. Obie planety kierują do Wodnika i tu rozpoczyna się ten nowy czas odbudowy. Zamieniasz się w Feniksa przez następne dwa i pół roku. Ten Saturn i Jowisz przechodzą bowiem do superdomu, najlepszego domu w horoskopie i tutaj chodzi o radości, o hobby, o przyjemności, tematy dzieci. Kto jest zainteresowany tym tematem, ma na to dwa i pół roku. Zabawa, więcej przyjemności, więcej radości, rozwój kreatywnych talentów, odkrycie nowych talentów, predyspozycji, którymi możesz zarabiać, pracować w nowoczesny sposób, a jednocześnie jest tu więcej czasu na swoje przyjemności, na zabawy. To mogą być także projekty związane z dziećmi, na pewno z wyższą techniką, z nowoczesnością i progresywnością. Tematy nowych relacji, nowych partnerstw dla osób, które, które są samotne, czy też które szukają połówki, to poznanie nowej osoby z Jowiszem w Trygonie trwa od dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli świetny czas, lepiej być nie może. Decyzje, inicjatywy, które będziesz podejmował, podejmowała z Saturnem w Trygonie przez następne dwa i pół roku, przyczyniają się do zabezpieczenia Twojego życia. Wchodź w to, co lubisz, wchodź w to, co daje Ci niezależność, co daje Ci wolność, co daje Ci spełnienie osobiste, a jednocześnie jest na pewno związane z samodzielnym działaniem. Wiele z Was będzie otwierać własne działalności i tutaj w tym domu oznaczałoby wchodzę w to, co lubię, wchodzę w to, co jest moją pasją, wchodzę w to, co jest moim przeznaczeniem, po, ponieważ będzie także y, trygon do y, drogi powołania, że możesz przez następne lata, nie tylko przez następne dwa i pół roku będzie uhonorowane jakąś koroną, ale na pewno gwarantowane jest tutaj spełnienie. dwudziestego pierwszego <clears throat> razem z połączeniem tego Saturna i Jowisza, Słońce i Merkury przechodzi do domu. Fokus jest od natychmiast na Twoją dom, na Twoją rodzinę. Tutaj, gdzie zostaje ten Pluton, tutaj, gdzie przebiega transformacja. Pierwsze i drugie dekady już są przetransformowane. Teraz, czyli od daty trzynaście, czternaście, piętnaście. I Słońce i Merkury w czwartym domu, no na sytuację rodziny, na sytuację domu do końca, do końca grudnia. Może będzie to właśnie temat albo coś związane z rodziną, albo trzeba będzie pomóc rodzicom, babci, ko-, komuś innemu. Ty, yy, znak odpowiedzialności, znak kardynalny, ty masz prowadzić, ty masz kierować, ty masz dawać przykład innym osobom i widzę, że, że będzie tutaj, będą jakieś rozmowy, będziesz gdzieś jeździł, będziesz gdzieś dzwonił, co, coś załatwiał lub też ze słońcem w domu, no tworzył, tak, dwudziesty pierwszy, dobra, to jest szykowanie się już na tą Wigilię, szykowanie się do świąt. W tym roku te święta będą, jak czujecie, już o zupełnie innej atmosferze, ale widzę, że to, to Słońce i ten Merkury na pewno Ci pomoże, ale będzie to związane z pomocą, widzę tutaj rodziny, czy też może dzieci, czy też będziesz, będą jakieś telefony, Merkury, ale też jakaś praca w domu, tak? Czyli pracuję, piszę, przekazuję, biegasz, coś tutaj załatwiasz i tak dalej. Ok, to wszystko opanujesz. dwudziestego trzeciego wychodzimy z wszelkich te terminów, dzień przed Wigilią, trzecia, trzeci kwadrat Marsa do Plutona. Ten kwadrat już był dwa razy i do samej Wigilii utrzymuje się niestety bardzo trudna energia agresji, agresji i złości. dwudziestego czwartego bowiem Księżyc znajduje się w Baranie, w opozycji do, w opozycji do Twojego znaku, co oznacza kolektywnie, że albo będą ludzie protestować, albo będzie dużo kolektywnie dla wszystkich, nie, nie dla Ciebie, ale kolektywnie dla wszystkich, że będzie dużo tematu agresji, złości w świecie. Księżyc przedstawia ludzi i stoi w kwadracie do Plutona. Słońce w kwadracie do Chirona, Merkury w kwadracie do Chirona i Jowisz cały czas w tej koniunkcji do Saturna, tak? Czyli Saturn i Jowisz stoi w pozytywnym aspekcie. Myślę, że ta Wigilia jest dobrym dniem skupienia się na siebie, na swoje potrzeby, na swoje życzenia i marzenia. To jest pierwsze. Spędź go tak, abyś czuła się przede wszystkim waga, abyś czuła się dobrze, tak? Abyś czuł się dobrze. To jest pierwsze i myślę, że temat tej przyjemności, radości, czy też spełnienia siebie będzie w tym, w tym momencie najważniejszy, ponieważ ten Saturn i ten Jowisz daje Ci też taką większą pewność siebie, większą mm, stabilizację wewnętrzną, że wiesz, czego chcesz i wiesz, jak wszystkie tematy, które nadchodzą teraz, podejść, tak? Przede wszystkim zacząć od siebie, że opiekuję się sobą i otaczam siebie samego y, opieką. dwudziestego piątego Merkury w znaku Koziorożca ustawia się w trygonie do Urana. Może jeszcze tego dwudziestego piątego, nie wiem, czy tu są święta, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, tak, ale jest jakiś ba- bardzo ważny temat, coś, będą tutaj jakieś rozmowy związane z domem i z finansami, ale w trygonie. trzydziestego <clears throat> oczekujemy pełni w znaku Raka. U Ciebie będzie chodziło o karierę, u Ciebie będzie chodziło o pracę, o Twój status, ale w kierunku drogi powołania. Dotyczy daty urodzonych trzydzieści, tak, dookoła trzydzieści trzy plus minus. Te osoby z Was, tak, które mają uczucie, że nie są na drodze powołania, gdzie nie czują się w pracy bezpiecznie, gdzie Coś się już od dawna skończyło, gdzie chciałyby coś zmienić, mają na pewno teraz szansę od natychmiast z Saturnem i Jowiszem nie tylko we wskakiwaniu na, na swoje miejsca, na, w swoje drogi powołania, ale wybraniu, szukaniu, czy też zastanowieniu się, szukam innej pracy, otwieram się na nowe możliwości, jest wiele szans, jest wiele innych możliwości i tutaj zapewne razem z tą pełnią wiele osób pomyśli, czy, czy naprawdę chcę tutaj zostać w tej pracy, czy czuję się bezpiecznie, czy czuję się dobrze, czy mogę się rozwijać, czy, czy mam to zmienić, że będą tutaj jakieś tematy po zakończe-, po, po zakończone, pozakańczane, ale nie będzie to dla Ciebie żadnego kłopotu, nie sprawi Ci to żadnego kłopotu. trzydziesty pierwszy Sylwester jest znowu super intensywny. Księżyc bowiem podczas tego dnia stoi w znaku Raka. Tak? I yy, w opozycji do Plutona, Merkurego oraz Słońca, tak samo znowu globalnie nie jest to czas, tak jak Wigilia nie będzie cichą nocą, spokojną nocą, tak Sylwester. Yy, polecane byłoby spędzić tego Sylwestra w gronie najbliższych ludzi, których kochasz, tak, w jakimś domowym zaciszu i myślę, że po tym roku wiele, wiele osób po, postanowi w takim spokoju wejść w to nowe z zastanowieniem, z refleksją, co nauczyliśmy się w tym roku. Może wiele osób nad czym musi jeszcze nad sobą pracować. Wagi mają wspaniałe konstelacje na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więcej stabilności, miłość w każdym bądź razie, temat dzieci, zabezpieczenia na pewno, także pieniądze. Te osoby z Was, które mają jeszcze kwadrat Plutona, jest pracą ze sobą, tak? To jest ten kwadrat Plutona nakazuje nie tylko bycie sobą, ale wykorzystanie swojej, swojej pewności siebie, swojej siły wewnętrznej, swojej wiary do tego, aby tak zmienić życie, abyście byli spełnieni. Tego życzę wszystkim. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję. Zapraszam do konsultacji te osoby, które chcą wiedzieć, co się będzie działo w następnym roku. Informacje znajdują się pod nagraniem. Zapraszam do nowego profilu Arlety Grosickiej, która od wielu lat zajmuje się ezoteryką i jest drugą moją uczennicą, którą pole-, polecam tutaj na YouTube. Zajrzyjcie na jej profil, link umieszczę pod nagraniem. Życzę Wam spokojnego grudnia i dobrego wejścia w nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszystkiego dobrego.
Nie poddawaj się, nie poddawaj się, bo życie jedno jest, bo życie jedno jest. Wstaniesz ty też z popiołu, wstaniesz.